Hejka! Dzisiaj oprowadzę Was po moim domu. Ja z moją rodziną bardzo lubimy przyrodę, więc bardzo lubimy współgrać z przyrodą. Nie przedłużając, chodźmy. A więc gdy wejdziemy, mamy salon. Piękną kanapę, stoliczek, półki. Dalej piękną kuchnię. Tu mój konik odpoczywa. Gdy pójdziemy dalej, mamy moją ulubioną część domku, ścianka wspinaczkowa. Ale to nie tylko ścianka wspinaczkowa. Tu, tu, tu. Chcecie zobaczyć, co jest w środku? Zaraz to zobaczycie. Tu jest mój pokój, jej! Jest tu trochę jasno, ale trudno. Mamy moje biurko. Tu wszystko, półka. A tu na górze jest moje łóżko. Jest bardzo wygodne. Dobra. Tu mamy drzwi do łazienki. A przez te drzwi idzie się na balkon. A jakby coś, oczywiście nie mieszkam w tym domu sama. Mieszkam z moimi ukochanymi rodzicami. Mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzach. Pa, pa!